Dzisiejszy temat od dawna chodził mi po głowie i myślę, że wiele osób czekało na taki materiał, który będzie dotyczył głównie mężczyzn. I właśnie dlatego porozmawiamy dzisiaj o mężczyznach, a dokładnie porozmawiamy o cechach mężczyzn, które są naprawdę atrakcyjne. Zastanowimy się, jakich 5 cech ma taki interesujący mężczyzna. I tu chciałem Was zaprosić do takiej wspólnej zabawy, żebyśmy wspólnie zastanowili się nad takimi atrakcyjnymi cechami. I dlatego zanim obejrzycie ten film, możecie go zastopować i napiszcie w komentarzu, z czym Wam się kojarzy taki interesujący mężczyzna, taka prawdziwa męskość w dzisiejszym świecie. Napiszcie kilka cech, które od razu przychodzą Wam do głowy, ponieważ właśnie te cechy, które pojawiają się w Waszej głowie jako pierwsze, są tak jakby dla Was najważniejsze. I na tym się dzisiaj skupimy. Myślę, że ten dzisiejszy film będzie ciekawy zarówno dla kobiet, jak i dla mężczyzn. Dla kobiet, dlatego że możecie się zastanawiać, czy ten związek, który układacie z danym mężczyzną, ma przyszłość, ponieważ ten mężczyzna, z którym chcecie tę przyszłość budować, ma pewne cechy, które są naprawdę atrakcyjne, ale myślę też, że ten film będzie bardzo ciekawy dla mężczyzn, którzy chcieliby pracować nad pewnymi swoimi cechami, chcieliby wzmacniać pewne swoje cechy, ale nie do końca jeszcze wiedzą, na których cechach powinni się skupić. I właśnie dlatego omówię Wam 5 takich kluczowych cech, które są naprawdę atrakcyjne i pod względem tych cech spróbujcie popatrzeć zarówno na siebie, jeżeli jesteście mężczyznami, jak i na swoich partnerów czy potencjalnych partnerów, jeżeli jesteście kobietami. I pierwsza cecha takiego atrakcyjnego, interesującego mężczyzny to jest wcielanie swoich planów w życie. Bo myślę, że każdy z Was zna kogoś, kto bardzo dużo mówi, natomiast nic z tego nie wynika. To jest takie rzucanie słów na wiatr. Atrakcyjny, pewny siebie mężczyzna to jest osoba, która nie tylko mówi, ale za tymi słowami idą konkretne czyny. Bo można powiedzieć, że osoba, która dużo gada, a nic nie robi, to bardzo szybko traci wiarygodność w oczach innych osób. Na pewno znacie kogoś, kto dużo gada, nic nie robi i trochę z przymrużeniem oka traktujecie taką osobę, ponieważ nie jest to dla was ktoś, kto jak coś powie, to będzie za tym szła jakaś konkretna myśl i jakieś konkretne działania. Że taka osoba będzie dużo żyć w świecie swoich marzeń, w swoich iluzji, natomiast nic nie będzie robiła w swoim życiu. Dodatkowo życie z osobą, która tylko dużo gada, ale nic w tym kierunku nie robi, nie daje nam poczucia bezpieczeństwa, bo nie wiemy, czy jak ten mężczyzna coś powie, to czy rzeczywiście będzie się starał, żeby to wcielić w życie. I kolejna ważna rzecz, związana właśnie z rzucaniem słów na wiatr, wiąże się z tym, że taka osoba, która dużo mówi, ale nic nie robi, wydaje się naprawdę słaba, ponieważ z jednej strony taka osoba pokazuje, że czegoś pragnie, że o czymś marzy, Natomiast z drugiej strony dodatkowo pokazuje taką bezradność, taką bezsilność, że ma te swoje marzenia i pragnienia, ale w żaden sposób nie potrafi się do tego zbliżyć. I właśnie dlatego osoby, które dużo mówią, ale nic nie robią w kierunku tego, żeby te swoje słowa spełnić, to są osoby, które wydają nam się słabe, ponieważ marzą o pewnych rzeczach, ale nie potrafią tego wcielać w życie. I są tacy mężczyźni, którzy naprawdę na lata potrafią utknąć w takim etapie planowania. Mówią, że wybudują dom, że kupią nowe auto, że założą firmę, natomiast cały czas planują. I oczywiście plany są bardzo ważne. Jednak plan nigdy nie może być taką wymówką do tego, żeby odwlekać to działanie w nieskończoność, ponieważ tacy mężczyźni tak naprawdę nie skupiają się na tym, żeby udoskonalać swój plan. Ten plan jest dla nich wymówką, żeby nie zmierzyć się z rzeczywistością, bo tacy mężczyźni nie są na tyle pewni siebie, żeby właśnie zmierzyć się z tą rzeczywistością i żeby zobaczyć, czy te ich plany mają jakikolwiek sens. Bo w momencie, kiedy ty wcielasz plan w życie i zaczynasz działać, to może się okazać, że twój plan jest zły, że poniesiesz porażkę, ale też może się okazać, że to, co sobie zamarzyłeś, to, czego pragniesz, ostatecznie okazuje się dla ciebie mało ważne i rezygnujesz z tych planów. I właśnie dlatego bardzo ważna jest ta umiejętność przechodzenia od planowania do konkretnego działania. I prawdziwi mężczyźni, odważni mężczyźni to są osoby, które potrafią zarówno planować, ale też działać, czyli wcielać w życie te swoje plany i mierzyć się z rzeczywistością, mierzyć się bardzo często z porażkami, ale też z takim wnioskiem, że pewne rzeczy, które wydawały nam się atrakcyjne, wcale takie się nie okazują i że możemy z takich planów zrezygnować, a wieczne planowanie czegoś, nie przechodzenie do realizacji tych planów sprawia, że my cały czas żyjemy w sferze marzeń, w sferze iluzji, ponieważ nawet nie wiemy, czy te plany, jakbyśmy je zrealizowali, to czy dałyby nam satysfakcję. W momencie, kiedy zaczynamy działać, możemy albo zrealizować to działanie do końca, albo w pewnym momencie odpuścić i zmienić te plany na coś innego, jeżeli okaże się, że te nasze plany nie prowadzą nas do takich konkretnych działań, które dają nam satysfakcję. Druga cecha prawdziwego mężczyzny, mężczyzny interesującego, jest bardzo mocno z tą pierwszą powiązana. I chodzi tutaj o dotrzymywanie obietnic. Bo jeżeli mówimy o wcielaniu swoich planów w życie, to mówimy raczej o takim dotrzymywaniu obietnic samemu sobie i to jest bardzo ważne. Natomiast druga ważna cecha to jest dotrzymywanie obietnic innym, przede wszystkim też dotrzymywanie obietnic swojej partnerce i bycie taką osobą słowną, osobą, która nie rzuca tych słów na wiatr, osobą, na której można polegać, to jest coś, co nie jest popularne w dzisiejszym świecie i czym naprawdę można się wyróżnić. I tu warto się zastanowić, Jak ważne jest dla ciebie dane komuś słowo? Jak traktujesz składane komuś obietnice? I jak traktujesz te obietnice składane w sprawach błahych, takich pozornie nieistotnych, ale też w tych sprawach bardzo trudnych? Bo taka osoba, na której naprawdę można polegać, będzie realizowała dane swoje słowo za wszelką cenę, wedle swoich wszelkich starań, zarówno w tych błahych sprawach, jak i w tych ważnych sprawach. Że słowo dane innej osobie dla tej osoby będzie ważniejsze niż pieniądze, niż te starania, które może włożyć, ponieważ taka osoba zawsze chce sprostać tym wymaganiom, które zarówno musi sama spełnić, ale też wymaganiom, które narzuca sobie w momencie, kiedy coś obiecuje innym osobom. I można tutaj powiedzieć, że taka osoba, która nie łamie danego słowa, to jest osoba, która pokazuje, że jej po prostu zależy, że jest na tyle odpowiedzialna, żeby nie rzucać słów na wiatr, tylko jak coś mówi, to to robi, jak coś obiecuje, to spełnia taką obietnicę i takim podejściem do życia naprawdę można się wyróżnić. Trzecia cecha takiego prawdziwego mężczyzny związana jest z podejmowaniem inicjatywy zamiast bycia taką osobą bierną. I tu możesz się zastanowić, po czym poznasz takiego prawdziwego mężczyznę? Bo taki prawdziwy mężczyzna przede wszystkim wie, czego chce, ale dodatkowo nie tylko wie, czego chce, ale również wie, czego nie chce, na co nigdy się nie zgodzi. I taki mężczyzna potrafi przejąć inicjatywę, potrafi podjąć ważną decyzję, nawet jeżeli w danej sytuacji może się pomylić, ponieważ taki mężczyzna ma wystarczająco dużo pewności siebie, żeby wziąć odpowiedzialność za porażkę i wie, że nawet jeżeli zdarzą mu się potknięcia, zdarzą mu się porażki, to on po tych porażkach będzie potrafił się podnieść, będzie potrafił się otrząsnąć i będzie potrafił ruszyć dalej. I tak jak mówiłem o tych mężczyznach, którzy dużo planują, ale mało robią, to są właśnie mężczyźni, którym brakuje tej pewności siebie. Tacy mężczyźni nie wierzą w to, że jak poniosą porażkę, to będą mogli z tej porażki się podnieść. Oni po prostu nie wierzą w siebie. Wydaje im się, że jak się ta porażka zdarzy, to już całe życie ich się zawali. Natomiast prawdziwy, pewny siebie mężczyzna to ktoś, kto nawet pomimo porażek będzie wiedział, że się z tego podniesie, otrząśnie, ruszy dalej, a z tej porażki wyciągnie jeszcze pewne wnioski, które pomogą mu w życiu. I o tej podejmowanej inicjatywie zamiast postawy bierności nie mówię przez przypadek, ponieważ wiele kobiet, z którymi współpracuję, mówi o takiej bardzo biernej postawie swoich partnerów. I takie kobiety mówią, że jak zadają pytanie swojemu partnerowi, co chcesz dzisiaj robić, to taka bierna postawa, taki mężczyzna w biernej postawie odpowiada, no nie wiem, sama zdecyduj, czyli przerzuca na tą kobietę odpowiedzialność za podejmowanie wszystkich decyzji. Taka kobieta pyta, co chcesz na obiad, a taki mężczyzna odpowiada, no obojętne mi to, sama zdecyduj. Albo inna sytuacja, kiedy kobieta wychodzi z inicjatywą i się pyta, czy chcesz jechać do rodziców na weekend, a taki bierny mężczyzna odpowiada, mi jest naprawdę obojętne, sama musisz decydować.
I chodzi tutaj o to, że taka bierna postawa jest naprawdę nieatrakcyjna. Prawdziwy mężczyzna potrafi podjąć inicjatywę w różnych obszarach swojego życia. I wiele moich klientek mówi o tym, że ich partner ma taką bierną postawę, która świadczy o tym, że im naprawdę na wielu rzeczach nie zależy, że to wszystko jest im obojętne. I ci partnerzy wydają się dla nich jak taki liść na wietrze, że lecą tam, gdzie ten wiatr zawieje, że nie sterują swoim życiem, tylko po prostu zdają się na ślepy los. Natomiast prawdziwy mężczyzna sam decyduje o swoim losie, bo wie, że taka bierność jest naprawdę mało męska i mało atrakcyjna. Kolejna, czwarta już cecha prawdziwego mężczyzny związana jest z tym, że taki mężczyzna nie jest upartym osłem i nie jest panem wszystko wiedzącym. A więc ta cecha związana jest z otwartością umysłu i ta otwartość umysłu jest naprawdę atrakcyjna w dzisiejszym świecie, bo niewielu mężczyzn poznacie, którzy mają taką gotowość do tego, żeby mieć otwarty umysł. I tu można powiedzieć, że o takim prawdziwym męstwie świadczy to, że taki mężczyzna potrafi przyznać się do błędu, do porażki, potrafi wziąć na siebie odpowiedzialność za pewne swoje decyzje, które doprowadziły go do jakiejś trudnej sytuacji, do jakiegoś błędu. I taki mężczyzna nie będzie przerzucał odpowiedzialności na kogoś innego, nie będzie szukał winnych, tylko powie: ja tutaj zawiniłem, to moja wina, ja muszę ponieść za to odpowiedzialność. Niedojrzały chłopiec zawsze będzie szukał winnych, zawsze będzie pokazywał kogoś palcem i zawsze będzie mówił, to on, ona był winny, ja nie mam z tym nic wspólnego. Natomiast przyznanie się do błędu, przyznanie się do porażki, wzięcie odpowiedzialności na siebie, to jest właśnie coś, co świadczy o dojrzałości i o prawdziwym męstwie. Bo prawdziwy mężczyzna wie, że nie jest nieomylny. Nikt nie jest nieomylny, nikt nie wie wszystkiego. I taka postawa pana wszystko wiedzącego to jest postawa kogoś, kto nie ma otwartego umysłu. Natomiast prawdziwy mężczyzna wie, że jeżeli chce coś osiągnąć, to musi podejmować różne próby. Próby często wiążą się z jakąś porażką, z jakimś potknięciem. I dla prawdziwego mężczyzny takie dwie postawy są bardzo bliskie. I jakie są to postawy? On wierzy w takie przekonanie, że kto nie próbuje, ten nie pije szampana, że ten nie popełnia błędów, co nic nie robi. Czyli taki mężczyzna już z góry zakłada, żeby osiągnąć sukces, żeby coś ogólnie osiągnąć w życiu, trzeba próbować, a próby zawsze mogą wiązać się z porażkami, z drobnymi błędami, ale mogą się też wiązać z dużymi sukcesami. I tu dochodzimy do ważnego problemu, z którym zmagają się mężczyźni we współczesnym świecie. I chodzi tutaj właśnie o ten brak otwartości umysłu i brak gotowości do zmian. Taki mężczyzna, który nie jest gotowy do zmian, nie jest gotowy do pracy nad sobą, uważa, że albo będzie po jego myśli, albo nie będzie wcale. Taki mężczyzna, który nie ma otwartości umysłu i nie jest dojrzały emocjonalnie, Bardzo szybko się obraża, złości się, jeżeli coś w życiu wygląda inaczej niż on sobie zaplanował i nie potrafi zmierzyć się z porażką, nie potrafi zmierzyć się z tym, że ktoś ma odmienne zdanie od niego. I taki mężczyzna, któremu brakuje takiej otwartości, bardzo trudno jest mu rozmawiać z partnerką w momencie, kiedy właśnie mają różne zdania, kiedy nie zgadzają się w jakiejś ważnej kwestii, ponieważ nie wiedzą, jak tutaj spróbować wypracować jakiś kompromis. Taki mężczyzna woli się wycofać, woli nic nie mówić albo zareagować agresją. Natomiast osoby, które mają otwarty umysł, które akceptują to, że wiele w swoim życiu można zmienić, to takie osoby potrafią na spokojnie rozmawiać nawet o kwestiach bardzo spornych. I tu pojawia się jeszcze jedna ważna rzecz związana z tą cechą właśnie interesujących mężczyzn. I chodzi o to, że prawdziwy mężczyzna potrafi prosić o pomoc. I to zarówno w takich mało ważnych sprawach, czyli potrafi powiedzieć: słuchaj, zgubiliśmy się, musimy spytać o drogę. Nie zamykam się tutaj, nie chcę kolejny dziesiąty raz krążyć wokół tego samego miejsca i być nerwowym, ale nie spytać o drogę. Po prostu jest to błaha sprawa i nie mam problemu z tym, żeby przyznać się do błędu, przyznać się do tego, że się zgubiłem. Ale co jest jeszcze ważniejsze, prawdziwy mężczyzna potrafi prosić o pomoc w bardzo trudnych, kluczowych sprawach w jego życiu. Czyli taki prawdziwy mężczyzna może powiedzieć swojej partnerce: słuchaj, nie radzę sobie ze stresem, muszę iść do specjalisty. I to jest bardzo trudne, żeby tak powiedzieć, bardzo trudne przyznać się do takich swoich problemów emocjonalnych, ale to właśnie jest akt odwagi. I moim zdaniem właśnie taka umiejętność proszenia o pomoc w odpowiednim momencie świadczy o prawdziwym męstwie i o prawdziwej odwadze. Bo myślę, że niewielu mężczyzn w naszym dzisiejszym świecie jest skłonnych do tego, żeby szukać pomocy w momencie, kiedy nie radzą sobie w życiu. Tu warto jednak zapamiętać, że takie szukanie pomocy jest zupełnie czymś innym niż takie ciągłe użalanie się nad sobą i takie ciągłe narzekanie. Bo takie użalanie się nad sobą i narzekanie to jest raczej bierna postawa, bo ona do niczego nie prowadzi. Tutaj taki mężczyzna nie podejmuje żadnych kroków, żeby rozwiązać swoją sytuację, on po prostu biadoli nad swoją sytuacją. Natomiast mężczyzna prawdziwy, odważny potrafi sięgnąć po pomoc i potrafi skorzystać z tej pomocy. Natomiast mężczyzna bierny to jest ktoś, kto rozpacza nad swoim losem, ale nic z tym losem nie potrafi zrobić. I tu przechodzimy do piątej cechy interesującego mężczyzny, czyli taki interesujący mężczyzna wie, czego chce od życia i wie, czego chce od związku. Bo nieraz mówiłem już wam, że zagubiony, niedojrzały emocjonalnie chłopiec chciałby mieć po prostu wszystko. Taka postawa takiego niedojrzałego chłopca sprawia, że taka osoba chciałaby zjeść ciastko i mieć ciastko. Natomiast prawdziwy mężczyzna wie doskonale, że życie składa się z wyborów I często są to bardzo trudne wybory. I taki mężczyzna również wie, że aby naprawdę być osobą szczęśliwą i spełnioną w życiu, nie można mieć wszystkiego i gonić za wszystkim, że czasami trzeba z odwagą się na coś zdecydować, czasami trzeba coś poświęcić, aby coś zyskać. I na przykład taki prawdziwy mężczyzna, który potrafi z czegoś zrezygnować, ale coś zyskać, to decydując się na związek, potrafi zrezygnować z takich przelotnych romansów. Już nie są mu te romanse w głowie, ponieważ on już podjął jakąś decyzję, że chce z kimś wspólnie iść przez życie. I wtedy takiemu mężczyźnie można naprawdę zaufać. Taki prawdziwy mężczyzna, żyjąc z drugą osobą, nie myśli już tylko w egoistyczny sposób o swojej wygodzie, o swoim własnym szczęściu, ale myśli też o szczęściu tej drugiej osoby i ewentualnie o szczęściu w tej rodziny, którą zaczyna tworzyć. Taki dojrzały, pewny siebie mężczyzna, mężczyzna, o którym można powiedzieć, że jest interesujący, to jest ktoś, kto zawsze myśli o tej drugiej osobie, jeżeli już decyduje się na związek i zawsze, kiedy podejmuje jakieś bardzo duże ryzyko, ma z tyłu głowy to, że nie jest już sam w tym swoim życiu. Bo oczywiście dużo łatwiej jest podjąć ryzyko w momencie, kiedy jesteś singlem, zupełnie osobą niezależną, ale dużo większe ryzyko podejmujesz w sytuacji, kiedy jesteś mężem, kiedy jesteś ojcem i zawsze musisz pamiętać o szerszym kontekście. Zawsze musisz pamiętać, że twoje ryzyko nie jest tylko twoje, ale też spada na twoich najbliższych i prawdziwy mężczyzna zdaje sobie doskonale z tego sprawę i wie, że w niektórych sytuacjach po prostu tego ryzyka nie może podjąć, ponieważ ono dla niego może nie jest takie duże, ale jest ogromne dla jego rodziny i w tym wypadku cokolwiek by zyskał, to i tak się to nie opłaca. I taki prawdziwy mężczyzna powinien doskonale wiedzieć, czym jest wolność, czym jest prawdziwa wolność. Bo przecież wolność to nie jest życie bez zasad, to nie jest życie pod wpływem swoich chwilowych impulsów, takich chwilowych zachcianek. Wolność to jest tak naprawdę trzymanie się swoich własnych zasad i panowanie nad swoimi chwilowymi impulsami i zachciankami, bo mamy ciągle przed oczami taki szerszy obrazek, coś, co jest naprawdę dla nas ważne. Osoby, które są niedojrzałe emocjonalnie, o których nie można powiedzieć, że to są prawdziwi mężczyźni, to są osoby, niedojrzali chłopcy, którzy kierują się takimi popędami, chwilowymi impulsami, a później nie wiedzą, jak to wszystko odkręcić. Natomiast mężczyźni z krwi i kości, tacy, o których można powiedzieć, że naprawdę są męscy, to są osoby, które potrafią walczyć ze swoimi popędami, chwilowymi impulsami i patrzą szerzej na perspektywę swojego życia. Bo zobacz, taki prawdziwy mężczyzna nigdy nie powie ci czegoś takiego. No, przepraszam, że cię zdradziłem, ale się upiłem, a przecież pod wpływem alkoholu ludzie robią różne rzeczy, różne głupie rzeczy i w sumie to ta zdrada się nie liczy, bo była po alkoholu. No przecież tak prawdziwy mężczyzna ci nie powie, Natomiast niedojrzały chłopiec jest zdolny do tego, żeby tak powiedzieć. Natomiast prawdziwy mężczyzna nie dopuszcza do sytuacji, w których przekroczyłby swoje granice. Czyli taki mężczyzna, nawiązując do tej wcześniejszej sytuacji z tym upiciem, taki mężczyzna wie, kiedy może się upić, wie, kiedy może zaszaleć bez ograniczeń, w jakim środowisku, ale wie też, w jakim środowisku lepiej zachować umiar. I właśnie dbając o to, żeby zachowywać się w różnych miejscach, w różny sposób, dba o to, żeby nie stwarzać okazji do tego, żeby przekroczyć swoją granicę, żeby przekroczyć zasady, których trzyma się w życiu. I to właśnie świadczy o dojrzałości emocjonalnej i świadczy o tym, że ktoś patrzy szerzej na swoje życie, a nie kieruje się tylko chwilowymi zachciankami. I tu podsumowując, mamy 5 cech, które Wam opisałem, które pokazują, że to jest pewny siebie mężczyzna, który jest interesujący. I mamy tutaj tak, cechę związaną z wcielaniem planów w swoje życie, czyli zamiast gadać, to po prostu robię. To jest dotrzymywanie obietnic, które jest bardzo ważne, trzymanie się swojego słowa, że moje słowo jest cenniejsze od pieniędzy. Inicjatywa zamiast bierności, nie zrzucanie odpowiedzialności za decydowanie o moim życiu na inne osoby. Taki prawdziwy mężczyzna nie jest upartym osłem, nie jest panem wszystko wiedzącym, ale potrafi czerpać pomoc od innych osób, potrafi tej pomocy szukać, kiedy jest to naprawdę potrzebne. No i na koniec, prawdziwy mężczyzna doskonale wie, czego chce od życia i czego chce od związku i wie, że prawdziwa wolność to kierowanie się swoimi własnymi zasadami w życiu, a nie kierowanie się chwilowymi impulsami, chwilowymi zachciankami. Po prostu taki mężczyzna potrafi kontrolować siebie i sytuację. I tu mam do Ciebie na koniec pytanie. Jakie dla Ciebie jeszcze cechy są ważne, jeżeli chodzi o prawdziwych mężczyzn? Jakie cechy Twoim zdaniem są naprawdę atrakcyjne u mężczyzn i jakich cech brakuje współczesnym mężczyznom? Daj znać w komentarzu, co na ten temat myślisz, a myślę, że wielu mężczyzn też skorzysta z tej Waszej podpowiedzi, ponieważ będą wiedzieli, nad czym mogą pracować.